Chyba trochę sepleniłam. Chyba będę musiała zrobić napisy do tego vloga, żeby ludzie mogli mnie zrozumieć. Hejka, z tej strony Pirania i witam Was wszystkich bardzo ciepło w oczekiwanym przez kilka osób marcowym vlogu. Dzisiaj jesteśmy na tle siłowni, dlatego że to właśnie na ten temat troszeczkę Wam dzisiaj opowiadam. E, otóż od marca u mnie w firmie pojawiły się karty sportowe e, innego dostawcy. E, w związku z tym ja jako orędownik dobrej zmiany postanowiłam taką kartę sobie wziąć. E, Generalnie dwa wejścia w tygodniu idealnie, żeby zbudować formę, zwłaszcza że po dłuższym czasie, kiedy nic nie robiłam, bo właściwie ostatnie bieganie było gdzieś na koniec listopada, na początku grudnia, no troszeczkę ta forma spadła, a że jednym z postanowień noworocznych było właśnie zejść do pięćdziesięciu kilogramów, to warto byłoby się poruszać. No i takie dwa razy w tygodniu po prostu brzmi idealnie, a siłownia jakby eliminuje pewne, e, pewne wymówki, takie jak pogoda jest nie taka, dzikają ludzi na osiedlu nożem e, i generalnie ziemia za twarda, albo za ślisko, albo za mokro, albo wieje, albo nie mam odpowiedniej kurtki, no bez sensu generalnie, tak? Więc siłownia idealnie, jakieś tam zajęcia z fitnessem, baseny, dwa razy w tygodniu, nie jest to obciążające, więc gdzieś tam jestem w stanie w tym moim napiętym grafiku dookoła streamów znaleźć, więc jest to dobry plan. No to tak, pierwszy tydzień marca to były tylko trzy dni, więc w zasadzie to nie było sensu iść, bo to był piątek, sobota, niedziela, coś nam wypadło. No generalnie to jest tylko pierwszy tydzień, więc to nic się nie stanie, jak nie pójdę, tak? Drugi tydzień marca. No praktycznie właściwie tak jak pierwszy, więc też bez sensu, jest jeszcze czas. Poza tym byłam trochę przeziębiona, więc no wiadomo, tutaj nie chcę kusić losu, nie chcę się bardziej rozłożyć, więc też nie pójdę, tak? No wiadomo, rozgrzeję się na siłowni, wyjdę, przewieje mnie, no bez sensu. Trzeci tydzień marca. No tutaj już byłam bardziej przeziębiona, dostałam antybiotyk, lekarz kazał zostać mi w domu, więc no, no nie będę się kłócić z lekarzem, tak? Tutaj zdrowie jest najważniejsze, definitywnie zostanę w domu. Czwarty tydzień marca, no to już czułam się dobrze, tak? Jest okej, no ale jakoś tak kurczę, przez te wolne dni, które miałam, no trochę zebrało mi się zaległości z pracy, więc musiałam zostać dłużej, wracałam bardzo zmęczona, no generalnie no już nie miałam siły na tą siłownię, no ale te nadgodziny, to wszystko, te streamy, no nie, no bez szans, tak? Bez szans, no czwarty tydzień, no jakkolwiek się, ale już w następnym to pójdę na pewno. No i przed piąty tydzień. Generalnie co tydzień yy, gdzieś tam gadka z koleżankami, które również wzięły kartę sportową. Ej, byłaś w tym tygodniu? No ja nie, no ja też jeszcze nie. I tak przez cały miesiąc we trzy żadna z nas nie poszła na siłownię, bo jakoś nie było kiedy. I generalnie tak podsumowując wymówki, to wygląda to w następujący sposób.
Jestem zmęczona, albo jestem najedzona, yy, mało spałam, yy, no nie ogoliłam nóg, więc bez sensu, w sumie to, to co się ubrać, yy, no ale to w sumie na jakieś zajęcia, albo czy na siłownię, na którą siłownię, bo jest ich dużo, yy, ale na, nie znam tam nikogo, kto mi powie, jak korzystać ze sprzętu. Wyjdę na głupka, jeszcze ktoś mnie nagra i wrzuci na YouTube'a jako jakieś śmieszne momenty z siłowni, więc kiepsko się upokorzyć. W ogóle co sobą zabrać na tą siłownię, jak to będzie wyglądać. Generalnie najlepiej to by pójść w kilka osób, bo samemu to ciężko się zmotywować, tak? Wymówek po prostu milion pięćset, sto dziewięćset. Yy, Zawsze coś, tak? Zawsze, bo pogoda nie taka, bo pada, bo wieje jednak. To nieważne, czy jest siłownia, czy nie siłownia, bo pada, tak? No jakby, no, nawet dojść do tego samochodu, potem z samochodu na siłownię, nadal pada. No ciężko. No jeszcze, no nie. Posiedźmy w domu, tak? Jest fajnie, miło, sympatycznie. Zagrajmy w gierkę, obejrzyjmy serial, tak? No ale dobra, jest piąty tydzień, ja taka na maksa już przetyrana po prostu, to był, no zeszły tydzień był bardzo ciężki dla mnie w pracy. I któregoś dnia chyba w środę albo w czwartek taka na maksa zmęczona, dwudziesta druga czterdzieści, coś tam ciężko dłubię, ee, dłubię na kompie i tak, kurde, vlog na marzec, o czym by nagrać? I mnie olśniło, że w sumie nie głupiem byłoby opowiedzieć właśnie o, o tych wymówkach na siłowni i w sumie też opowiedzieć o pierwszym dniu na siłowni. Więc co? Ostatni dzień, żeby to zrobić, to jest piątek, więc w piątek muszę iść na siłownię, koniec dyskusji. Więc najlepsze pomysły, wydaje mi się, przychodzą, jak jestem na maksa zmęczona, przetyrana i ledwo żyję. Yy, natomiast, no, czy był to dobry pomysł? No, z tej perspektywy jest niedziela, myślę, że był to dobry pomysł. Chociaż jeszcze w piątek wieczorem mogłam trochę przeklinać. Eee, więc no, nadszedł piątek, yy, byłam na maksa przetyrana w pracy, bo cały dzień robiłam na sto dwadzieścia procent, spałam trzy godziny, wróciłam do domu, jeszcze zjadłam duży obiad, więc byłam na maksa najedzona. Siedzę, odpoczywam, tak sobie myślę, no, pójść by, nie? No ale kurde, jestem zmęczona, ale jeszcze mogę ewentualnie w sobotę iść rano, nie? Też w sumie nie głupi pomysł iść w sobotę rano, jeszcze zdążę, tak, tak, tego vloga pewnie nakręcę w sobotę po południu albo w niedzielę po południu, jeszcze mam czas, tak? Jeszcze marzec. Może jeszcze potrwa, tak? No, no w sumie, ale kurde, co by zapakować, nie? Na tą siłownię, no jeszcze jest chwila. Ale dobra, nie zmotywowałam się, udało, stwierdziłam, nie, teraz albo nigdy, no już Katarzyno, dajesz, no jak nie teraz, dajesz. No to proszę bardzo, to spakować biorę torebę się bardzo ładnie, pakuję buciczki, jakie spodnie, długie, krótkie, no dobra, założymy długie, yy, stanik sportowy, bawełniany t-shirt. Stwierdziłam, że nie będę się jakoś specjalnie zagłębiać w to, jak profesjonalnie wyglądać i tak będę wyglądać jak debil, więc no już trudno, pewnie tam będzie parę innych debili, więc, więc okej, tak?
Ręczniczek sobie spakowałam, słuchaweczki, nawet Spotify'a ściągnęłam na telefon, żeby móc posłuchać muzyki, jak tam będę sobie dzielnie zasuwać na Orbitreku, bo Orbitrek to był główny cel, żeby tam jechać generalnie. Orbitrek, nie? Ale o tym później. Um, ładnie spakowane, oczywiście, czego nie wzięłam? Nic do picia. Po co mi coś do picia na siłowni? Przecież wcale jak jest jakiś wysiłek po prostu fizyczny, nie trzeba uzupełniać płynów. Ja generalnie mało piję, więc uznałam, że spoko, jak się zmęczę, to się napiję po prostu jak wyjdę, tak? Jak dojdę do domu, to już tam sobie naleję wody i uzupełnię, tak? Dobry plan, nie róbcie tak, jak coś. Bierzcie ze sobą picie na siłownię. No więc taka zmęczona, przytyrana, ledwo żywa, najedzona, spakowana. Jeszcze, a, jeszcze przejrzałam sobie hashtag gym na Instagramie, żeby zobaczyć, co ludzie mają na siłowni. Niewiele mi to dało, yy, natomiast dołożyło ze dwa dodatkowe kompleksy. Także dzięki Instagram, naprawdę warto. No więc tak, dojeżdżam, parkuję, przechodzę wzdłuż siłowni, bo nie wiedziałam, gdzie jest wejście. No jest taka przeszklona szyba, patrzę przez tą szybę, jest kumpel, nie? No rewelacja, zajebiście, kumpel tam pracuje, generalnie to była jedna z moich wymówek, że no kumpel pracuje, to mi pokaże co i jak, no ale że kurczę, no jakoś tak nie mogłam się zebrać, żeby do niego napisać, yy, żeby się z nim zgadać kiedy jest, no już jutro napiszę, jutro też w sumie było późno, więc napiszę jeszcze jutro, no okej, no zbieg okoliczności, udało się, fajnie jest. Wbijam na siłownię, pani mi zakłada kartę w recepcji, oczywiście podbijam do szatni, chcę się przebrać, no i oczywiście pierwsza rzecz pod górkę, karta mi nie działa, karta jakby zamyka szafkę, tam się przykłada kartę, robi klik, szafka się ten robi na zielono, przykręca się, zamyka, no wszystko fajnie, nie? Oczywiście moja karta nie działała, tylko wyświetlało się na czerwono, nic nie mogłam zrobić. I no i pierwsza rzecz, no wbiła jakaś pani, to ja też się przebierała. No i ja generalnie bardzo nie lubię pytać ludzi o, o pomoc, prosić, yy, pytać jak coś powinno działać. Ja jestem fanem yy, samemu dochodzenia do rozwiązań, aniżeli po prostu yy, prosić yy, ludzi o pomoc. Więc no tutaj musiałam poprosić o tą pomoc, tak? No przepraszam, czy, czy mogła pani powiedzieć, jak te szafki tutaj się obsługuje, bo chyba coś sobie nie radzę. No, ona tak to powinna pani przyłożyć, powinna zapiąć na zielono, to pani przekręca. No ale było na czerwono, więc okazuje się, że to nie była niekompetencja, podbijam do pani w recepcji, faktycznie karta nie była aktywna. Okej, to nie ja! Dzięki Bogu! No na razie jakby siłownia jeden, Katarzynka zero, ale nie z mojej winy, tak? Wbijam cała zadowolona, przebrana na siłownię, taka troszeczkę zagubiona, jak John Travolta, rozumiecie, w, w Pulp Fiction. No ale dobra, widzę kumpa, podbijam, nie? Siemanko, on mówi do, do mnie siemanko. Dopiero za dwie sekundy tak gdzieś złapał, że ja to ja, w ogóle mnie nie poznał. No tak, no wiesz, czy mógłbyś mi pokazać jakieś tam, bo jestem pierwsza raz na siłowni i generalnie nigdy nie byłam, czy mógłbyś mi pokazać, jak tam te sprzęty obsługiwać i w ogóle, i co byś mi polecił na początek. No tak myślałam, żeby może zacząć z jakimś cardio, jakiś orbitrek, jakiś, jakaś może bieżnia, no i ewentualnie jakieś jeszcze na pośladki, brzuch, ramiona i, i klatkę, nie?
No, pokazał mi wszystkie sprzęty na nogi. Yy, trochę na pośladki i trochę na ramiona. Yy, generalnie wszystkie sprzęty na zasadzie, no tu wciskasz quick start, ustawiasz sobie tam obciążenia i generalnie tyle. I to wszystko tak jak wszędzie, ale to wiesz, to wiesz. Ja tak, no, no nie wiem, ze trzy razy powiedziałam, że nigdy nie byłam na siłowni, tak? No ale dobra, pokazał mi tu salę, tam salę, okej. No i yy, w pewnym momencie doszliśmy do momentu, jak się zbliżała godzina, kiedy zaczynały się zajęcia z jego kolegą yy, z pracy, trenerem Pawłem. No ja tak, hmm, tutaj jest Paweł, słuchaj, tu cię zostawiam w dobrych rękach, Paweł to jest Kasia, moja koleżanka, ogarnięta. Ja tak, ogarnięta, czy my mówimy o tej samej osobie? No dobra, no nawet nie wiedziałam, co to za trening, nie wiedziałam, co to za zajęcia, no ale jestem pierwszy raz, tak, no to zobaczymy, no dajmy sobie szansę, no, no okej. Widzę porozkładane jakieś sztangi, jakieś e, ciężarki, jakieś coś na gumie patyk, no generalnie no nie wygląda to za dobrze, ale no ja się nie poddaję, tak? Na zajęciach oprócz mnie e, dwóch jakby panów walczących z otyłością, to pełen szacunek, e, i pani pięćdziesiąt pięć plus. E, dla tych, którzy nie wiedzą, na siłowni panie pięćdziesiąt pięć plus są takimi, które najbardziej cię upokorzą, nieważne ile masz lat, bo zrobią wszystko dużo lepiej, są dużo bardziej sprawne e, i chcą się podobać trenerowi, który e, aktualnie te zajęcia prowadzi, więc jak widzisz panie pięćdziesiąt pięć plus, to masz generalnie przejebane. I udowodnią ci, że jesteś po prostu ludzkim śmieciem na siłowni. No, po serii ćwiczeń dziesięciu, pan tak przedstawia, po pięciu już nie wiedziałam w ogóle, co było na początku, bo to było takie dziesięć stacji, które trzeba było przechodzić. Pani stwierdziła, że ja jednak podziękuję i ja pójdę pobiegać, do widzenia. Nie no, pani zostanie, damy radę, damy radę. Nie, to jest za ciężkie dla mnie, naprawdę tam jest bieżnia, ona jest spoko, także dziękuję, do widzenia. Katarzynka, dzielnie, nie? Dam radę po prostu. Co, ćwiczyłam, ćwiczyłam przecież jeszcze jakiś tam czas temu, nie? Da, da, spoko, damy radę. No. Po dwóch seriach tych ćwiczeń jeden pan zrezygnował, a ja zastanawiałam się, czy mają dyżurnego kardiologa na miejscu. Oczywiście okazało się, że chce mi się pić po prostu niesamowicie mocno, yy, ale no nie mam co, więc yy, no moja, moja decyzja, wiedziałam co robię, nie wzięłam nic do picia, a następnym razem się poprawię, okej, dam radę, nie? Skończyłam te ćwiczenia yy, na placu boju razem z tym yy, moim towarzyszem niedoli, który okazuje się bywa dosyć często. Yy, Pan trener personalny yy, zauważył, że chyba coś musiałam wcześniej ćwiczyć, bo mam yy, bardzo dużą świadomość ciała, jak mi poprawia w jakimś ćwiczeniu, to bardzo szybko reaguję i robię tak, jak powinnam robić yy, i w ogóle, i że te ćwiczenia są tak zaprojektowane, że jak ktoś nigdy nic nie robił, to nie ma szans, żeby sobie poradził, a ja tutaj zasuwam z obciążeniami i w ogóle jak super. No to ja na początku tak, nie no, super, nie, super Katarzynko, nie, dajesz radę, rewelacja, nie? A tak po chwili, przecież mu płacą, żeby on mówił takie rzeczy.
Więc z czego ja się cieszę? No ale dobra, okej. Nie no, przyjęłam komplement, no pocieszam się, że to niby nie ma takiej tragedii. No wiem, że nie ma takiej tragedii, no powiedzmy nie jestem jakąś tam totalnie amebą i, i flakiem, ale no, no mogłoby być lepiej, jakby sprawnościowo, kondycyjnie, yy, no najlepiej nie jest, ale najgorzej też nie. Skończyłam te ćwiczenia, już tak super dobra robota, zajebiście, może się spotkamy za tydzień. No i tak, tak sobie myślę, tak staję i tak, no kurczę. No minęła godzina tych zajęć, nie? No ale tak kupił już iść do domu, nie? No jakby zapłaciłam tyle kasy, no pójdź na ten orbitrek, tak? No jakby po to tu przyszłam ten orbitrek, no to podbijam sobie do orbitreka, cała zadowolona, nie? No stoją trzy, wszystkie wolne, tam na bieżniach ludzie dzielnie zasuwają. No i tak wbijam na pierwszy, klikam quick start, nic się nie wyświetla, nie? Tak sobie myślę, no to ten może nie działa. No niby tam tymi, no mogę machać tymi rączkami, nóżkami, kręcić, no ale okej, nie działa. Biorę cały swój sprzęt, przykładam na drugi, staję na następnym, cała zadowolona, klikam quick start, coś tam klikam, ustawiam, ustawiam, w ogóle przycisków więcej jak w kokpicie po prostu yy, myśliwca. Po co one są? Trudno stwierdzić, no ale są te przyciski, więc coś tam chcę ustawić, nie, nie wiem, że mi kilokalorie pokazywało. Tutaj widzę, że jest po prostu poziom, yy, poziom obciążenia na tym orbitreku, więc jakby spoko, tak? Stwierdziłam, no dziesięć piętnaście minut, żeby tak sobie jeszcze trochę pomachać, żeby było okej, nie? Klikam, klikam, chwilę macham, no i znika mi wszystko. Klikam znowu, macham, znika mi wszystko. Tak, to, tak, tak pobarowałam się może z trzy cztery minuty z tym i tak stwierdziłam, nie, no to, to tak nie może wyglądać, to się na pewno inaczej ustawia, tak? To jakby coś tu nie gra. Schodzę z tego orbitreka, no i tak szukam, szukam kogoś, z kim mogłabym nawiązać kontakt wzrokowy, kto mógłby mi pomóc. Co tu, tu pracuje? No, no nie widzę. No podbijam do dwóch typów, jeden akurat coś tam wyciskał, drugi stał nad nim, więc założyłam, że jeden może wiedzieć coś więcej, jakbyś trenerem czy cokolwiek. I tak, przepraszam, czy mogli mi panowie pomóc ustawić orbitrek? Spojrzeli tak na mnie dziwnie. Jakby w ogóle nie rozumieli pytania. Jak można pytać w ogóle o ustawienie orbitreka, tak? No w ogóle, pff. Ale o co pani chodzi? No bo jakby klikam, znika, nie wiem, w ogóle mogą panowie pomóc? Nie wiedzą, o co mi chodzi, no ale idą za mną, nie? No to, no to proszę powiedzieć, proszę pokazać, co, co, ty, co, co, co robisz. W ogóle tam są wszyscy na ty, nie? Ja też nie przyzwyczajona, no ale okej, wszyscy na ty. Pokaż, co ty robisz, nie? No wejdź tutaj na to, no, na ten podejście. No to ja tak wbijam, nie? No, no, nie klikam quick start i tutaj ustawiasz po prostu sobie y, poziom y, obciążenia i już, to ci pokazuje tętno, jak złapiesz tyle. I to już jest wszystko, bo i tak znika. Nie, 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 to nie szkodzi, że znika, tutaj po prostu będziesz miała u góry. I to już jest tyle i tak to jest, ja się doszukiwałam tutaj głębszego sensu. No nie, nie, to nie ma większego sensu. Jakby tak, że okej, no okej. Ustawili mi dziewiątkę.
Jadę, nie? W ogóle nie mogę wejść w rytm, bo to jest takie dziwne w sumie. Niby machasz rękoma, niby jedziesz nogami, to jest wszystko jakieś połączone. Jak wejdziesz w rezonans, to po prostu zasuwasz szybko, jak nie, to jest jakoś tak ciężko. No ale no nie zrażam się, tak? No orbitrek jest super, nie obciąża stawów, jest ekstra, nie? Po jakimś czasie stwierdziłam, że ta dziewiątka to nie, zjechałam na ósemkę, na siódemkę, na szóstkę i w konsekwencji na piątkę. Nie stwierdziłam już się bardziej niż na piątkę nie będę upokarzać, wystarczy. Jadę dziesięć minut, już taka po prostu czerwona, spocona, nie? No bo już raz, że po tym treningu obwodowym, a dwa, jeszcze się wyciskam, nie? No i podbija tych dwóch typów po dziesięciu minutach. Jak tam, jak tam ci idzie, nie? Nie, no dobrze, jest okej. Ustawiłam na piątkę. Byś autentycznie mnie wyśmiali, nie? Za tą piątkę. A tak, ale ja jestem po treningu obwodowym, tak? No okej, dobra, fajnie, powodzenia, siemanko, nie poszli sobie. No generalnie, no przykro to było, że mnie wyśmiali, no ale cóż, no. No nie mam na czole, że jestem pierwszy raz na siłowni, tak? Chyba powinnam była sobie przykleić. Zrobiłam to piętnaście minut, zeszłam z tego orbitreka, stwierdziłam, wystarczy. To nie o to chodzi, żeby się teraz wziąć i wymęczyć na śmierć, nie? Okej. piętnaście minut plus trening obwodowy, który był dosyć ciężki, wystarczy na sam początek. Ledwo dowlokłam się po prostu zmęczonymi nogami do szatni, bo w ogóle ten trening obwodowy był bardzo mocno na nogi, był mocno na nogi, trochę na ramiona, tutaj yy, klatka piersiowa, brzucha praktycznie w ogóle po nim nie czuję. Dotarabaniłam się do tej szatni, ledwo wciągnęłam spodnie na tyłek, ale dobra. Wychodzę, patrzę kątem oka, lodówka z Oshee. Uproszę Oshee, błagam, proszę mnie ratować. Zapłaciłam cztery pięćdziesiąt, czyli najwięcej na całym świecie. Zaczęłam pić to wspaniałe grejpfrutowe Oshee, które miało po prostu uratować moje życie. Zerkam na yy, tutaj kaloryczność tego wspaniałego płynu. No, jest równowartością tego, co spaliłam w ostatnie pół godziny, ale nie szkodzi, no jakby okej, warto było, tak? I tak będę na minusie, no nie? No, ledwo dotarabaniłam się do samochodu. Odpalam i sobie przypominam, że mieszkam na czwartym piętrze, kurwa bez windy. I jeszcze muszę zejść z psem. Autentycznie zaczęłam rozważać nocleg yy, na ławce pod blokiem. Yy, wydawał się niezwykle atrakcyjny. Ale no zmusiłam się, dałam radę, weszłam, zeszłam, weszłam jeszcze raz. Yy, na maksa zmęczona, yy, zakwasy właściwie pojawiły się bardziej w sobotę po południu. Yy, ale to są bardzo miłe zakwasy wbrew pozorom. Przełamałam się i autentycznie mam ochotę na więcej. Autentycznie mam ochotę iść jeszcze raz. Już sobie wybrałam zajęcia, w poniedziałki będę chodzić na liporeduction, a w piątki będę chodzić na płaski brzuch. Tak sobie założyłam, do tego dorzucę sobie ten orbitrek i tak już nie pamiętam zupełnie, jak się go obsługiwało, więc znowu wstanę i po prostu, czy może mi ktoś pomóc poustawiać orbitrek. Także spoko, myślę, że w kwietniu będę trochę częściej tutaj chodzić i też możecie spodziewać się więcej anegdot z siłowni na nadchodzących streamach. A wy powiedzcie mi, jak wyglądają wasze wymówki, żeby nie pójść na siłownię? Albo jak wyglądał wasz pierwszy dzień na siłowni, pierwszy raz? Albo jaki mieliście największy przypał na siłowni? To w sumie jest ciekawe, bo może gdzieś tam pomoże mi w przyszłości uniknąć jakiejś większej wpadki, co by było bardzo miłe i byłabym bardzo wdzięczna. W każdym razie dziękuję wam bardzo, że zechcieliście posłuchać tej wspaniałej opowieści o tym, co się wydarzyło właściwie u mnie w ostatnim tygodniu. No i co? I widzimy się w kwietniu. Dzięki wielkie, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.